Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Fire Red. I co, nadal znajduję się na archipelagu wysp Sevii. Teraz konkretnie na wyspie numer 5 albo 4, nawet nie wiem. No i co, naszym zadaniem jest zlikwidowanie tutejszego oddziału zespołu R, który znajduje się w tym magazynie. Aby się do niego dostać, potrzebowaliśmy poznać dwa hasła. Ostatnio się nam to udało i teraz będziemy mogli włamać się tutaj. Wpisujemy dwa hasła, Goldeen oraz Chansey. I drzwi do magazynu się otwarły, możemy wchodzić i zobaczymy, co nas tutaj czeka. No i mamy kolejne pomieszczenie z tymi strzałkami na podłodze, które nas automatycznie przenoszą w jakieś inne miejsce. No i teraz musimy znaleźć jakoś drogę przez ten labirynt. O, tutaj jest jakiś przedmiot. Upgrade. To jest przedmiot, który potrzebujemy, aby ewoluować Porygona w swoją ewolucję, czyli w Porygona 2. Ale chyba nawet jeszcze nie mamy Porygona, można go kupić tylko w kasynie za sporą ilość żetonów. A proszę bardzo, to jest Houndour, Pokemon z drugiej generacji typu mrocznego i ognistego. Szybko się z nim uporaliśmy. Ale ta trenerka ma jeszcze drugiego. Całkiem fajny Pokemon, podoba mi się jego wygląd. I w sumie nie ma aż tak wiele Pokemonów w tej grze typu mrocznego, dark, czy jak tam lubicie sobie to nazywać. No i teraz będziemy musieli jakoś metodą prób i błędów dostać się tam w odpowiednie miejsce. Znaleźliśmy kolejny przedmiot, to jest perła, którą możemy sprzedać w sklepie. A chciałbym się dostać tam na lewo jeszcze. O, tak, w ten sposób dotrzemy do ostatniego przedmiotu. Chyba to jest ostatni. Perła, okej.
A tutaj jak pójdziemy w prawo... Aha, tu byłem przed chwilą. No to jest taki labirynt, w którym musimy jakoś się znaleźć. A dopiero co stąd wyszedłem, czyli to nie jest dobra droga. Ale jeżeli... Okej, tutaj jeszcze nie byliśmy. Tym bardziej, że jest tutaj trener, więc to pewnie będzie dobra droga. Okej, i teraz mamy dwa wybory. Którą by tutaj się... A jeżeli pójdę tutaj, to według tych strzałek... No, zaryzykujmy, chodźmy w tę stronę. Okej, i teraz pójdziemy w górę. Tutaj jest ciasno, muszę uważać, żeby nie nacisnąć za bardzo. Okej, mamy kolejny przedmiot. TM36 Sludge Bomb i tego co jest coś, czego szukałem, ponieważ to jest bardzo dobry i silny ruch typu trującego. 90 punktów mocy i mamy jednego trującego Pokemona, no, ale nie mam go akurat przy sobie, ale nauczymy tego ruchu Gengara. W ten sposób będzie znał chociaż jeden ruch, który nie jest typu duch. Okej. To teraz chodźmy w dół. No i myślę, że już jesteśmy teraz na dobrej drodze, żeby przedostać się przez ten magazyn. No i w prawo. I widzicie, chyba jesteśmy już blisko finałowego pomieszczenia, więc wcale nie było tak trudno, wystarczyło trochę pomyśleć. Nie interesuje mnie to, czy to, co robię, jest dobre, czy złe. Ja tylko zaufałem Giovanniemu, tak jak mi powiedziano. Tak, tylko Giovanniego już dawno pokonaliśmy. Wy tutaj na wyspach jesteście trochę zacofani. Skoro nie wiecie, że zespół R został już dawno pokonany przeze mnie.
Aj, no nie mogę go trafić teraz. A teraz to już go całkiem nie trafię, bo używa tego ruchu Minimize i zwiększa szansę na zrobienie uniku. Ech. Oj, to mnie zaboli. Oj, dobrze, że teraz spudłował, może nam się uda trafić. No dobra, pokonamy tego muka, bo zaczął mnie wkurzać. No co nie mogę tak jednym ciosem załatwić nikogo teraz prawie, że mnie Charizard, mojego Charizarda pokonali. Ten jeszcze używa mikstury. Nie. Użyjmy najsilniejszego ruchu, pokonamy go. Nasz Charizard i tak już jest prawie pokonany, niestety. Ale zmienimy sobie Pokemona. Ej, robisz to, co podpowiada ci twoja wiara i zasady. Teraz cię rozumiem. Sprawiłem tak, że teraz będziesz mógł wrócić, wyjść stąd z powrotem. Dlaczego sobie nie odpoczniesz i nie odświeżysz się przed tym, co czeka cię przed tobą? Następny trener przewyższa mnie o rangę jako trener, więc lepiej przygotuj się na poważne starcie. No dobra, czyli co, został nam jeszcze tylko ten administrator kompleksu i powinno się nam wszystko ułożyć. O, to już wystarczy twoich zabaw tutaj, dzieciaku. Szerzysz kłamstwa, że zespół R się rozpadł. To oczywiście to jest oczywista próba siania zamętu w naszych szeregach. Na szczęście my nie jesteśmy tacy ignoranci, którzy dają się okłamywać dziecku.
I teraz pokażę ci, jak przerażający i zły może być dorosły. No zobaczymy, co nam ten admin zespołu R pokaże. Golbat na 53 poziomie. Zobaczmy, czy Charizard pokona go jednym ruchem. Tak, okej, to nam się udało. Teraz Weezing. Na Weezinga może... Weźmy Laprasa, czemu by nie. Charizard i tak już jest zmęczony, jeszcze musi odpocząć jedną rundę po ruchu Blast Burn, więc dajmy mu na to szansę, a Weezinga załatwimy hydropompą. No ale nie zadziałało to i Weezing potrafi używać Thunderboltu. No to było zaskoczenie, jeszcze zostaliśmy sparaliżowani, tego się nie spodziewałem. Okej, jeszcze leczy się, no oczywiście jak zwykle. No to co, jeszcze raz hydropompa. Ten jeszcze raz Thunderbolt, no więc moje szczęście, zaraz Lapras nie będzie się mógł ruszyć. A jednak, no mam nadzieję, że uda się nam go załatwić tym ruchem. Dobra. Pierwszy raz się spotkałem, żeby Weezing mógł używać Thunderbolta i Houndoom. Houndoom jest to ewolucja wcześniej widzianego Houndoura. Również typ ognisto-mroczny, więc użyjemy na niego również wodnego ruchu, jakim jest pompa wodna, hydropompa. No nie, no. To się może źle skończyć teraz, bo Lapras jest sparaliżowany. No niestety. A jest to nasz Pokemon, jest też lodowym Pokemonem, więc był podatny na ruchy ogniste. No to co, trzęsienie ziemi powinno pokonać Houndooma. No. I co nam ma do powiedzenia ten admin teraz, kiedy go pokonaliśmy? Och, jesteś zbyt silny. O, to odznaka Giovanniego. Więc to prawda, zespół R naprawdę się rozpadł? No to w takim razie opuścimy ten magazyn. Ale nie myśl, że to jeszcze koniec. Nie pozwolimy, żeby tak to się wszystko zakończyło. Znajdę Giovanniego i wskrzeszę zespół R. Tak zrobię, a na razie do widzenia.
No, czyli co, wreszcie ostatecznie pokonaliśmy zespół R, już przynajmniej w najbliższym czasie nie powinni nam przeszkadzać, ale to jest jeszcze jeden trener i chyba go znamy nawet. O, prawie udało mi się sprzedać mój szafir za grube pieniądze. Ale później musiałeś przyjść i wszystko, cały układ zepsuć. Aha. Nie ma dla ciebie wybaczenia. No tak, to jest ten gościu, którego spotkaliśmy w poprzednim odcinku w tych ruinach, który nam podwędził szafir. A szafir jest nam potrzebny. Nam nie jest potrzebny, ale jest potrzebny Siliowi do tego całego komunikatora w centrum Pokemonów, żebyśmy mogli przesyłać Pokemony z innych generacji. No i naszym głównym celem właśnie było znalezienie tego szafiru. I wreszcie nam się to może udać, tylko musimy pokonać tego całego naukowca. No i Charizard zdobył kolejny poziom. Magnemite typ stalowy, więc również nie będzie szans miał. Ogólnie strasznie słabe Pokemony ma ten naukowiec w porównaniu chociażby z tym adminem zespołu R. Chociaż z drugiej strony no admin to jednak powinien mieć najwyższe poziomy, a to jest tylko jakiś tam naukowiec, który przyszedł się z nimi dogadać. No i Porygon. Porygon to jest Pokemon wirtualny stworzony komputerowo. Do dzisiaj nie wiem, w jaki sposób on może egzystować w normalnym świecie, skoro jest Pokemonem wirtualnym. Nie wiem, chyba jest wydrukowany w drukarce 3D. No i pokonaliśmy go. O, jeżeli nie mogę go sprzedać, to jest bezwartościowy. Proszę bardzo, weź go sobie. No dobra, zostawimy sobie tego pseudonaukowca tutaj. Szafir jest już w naszym plecaku. Szafir, czyli niebieski kamień. Symbolizuje szczerość, tak tutaj jest napisane. No i co, możemy opuścić już ten magazyn. I możemy udać się z powrotem do centrum Pokemonów i odwiedzić naszego starego znajomego Celio.
Wyleczmy sobie Pokemony, bo trochę zostały poturbowane, ale jeszcze sobie teraz przypomniałem. W ogóle kiedy się nasze te jajka wyklują w końcu, bo już mam dość chodzenia z nimi, a chcę, żeby się w końcu wykluły. Mamy dwa, jedno dostaliśmy w prezencie, a drugie nam się dostaliśmy w żłobku. Jedno to jest jajo Jinxa, a drugiego nie wiemy. Jedno tutaj już jest napisane, że już jest prawie gotowe do wyklucia, a drugie, że wykluje się wkrótce. No ale zobaczmy sobie mapę, bo zanim jeszcze odwiedzimy Cilia, to tutaj chyba nie odwiedziliśmy na tej wyspie jednej lokacji. Właśnie tutaj na południe jest jakiś memorial pillar, filar pamięci, czy coś takiego i chcę się tam udać. Zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy. Bo jak już przechodzić grę, to w całości, a nie po łebkach. No wiem, co miałem jeszcze zrobić. Miałem sobie kupić na wszelki wypadek pokebole, więc szybko to zrobię i zaraz wracam. A, zapomniałem, że na tej wyspie nie ma żadnego sklepu i nie można kupić tutaj pokeboli, więc trochę lipa. Trudno. Mam tam jeszcze parę ultra boli i to powinno nam wystarczyć. Co my tutaj mamy? Jeszcze jakaś wysepka jest z przedmiotem. PPAP. Czyli to jest przedmiot, który zwiększa na stałe liczbę ruchów danego ruchu naszego Pokemona. Gdzie tutaj na południe jest ten Memorial Pillar? O, w tę stronę, dobra. No i możemy walczyć jeszcze przy okazji z jakimiś tam trenerami. Ten jest trenerem Pokemonów ptaków, z tego co on tutaj nam mówi. No i ma Pidgeya na 47 poziomie, to już jest przegięcie. No ale myślę, że Pokebole nam nie będą tutaj potrzebne, bo chyba żadnego rzadkiego Pokemona nie znajdziemy tutaj, specjalnie rzadkiego. Co najwyżej takie, które już wcześniej widzieliśmy, tylko ich nie złapaliśmy, ale nie ma się tym co przejmować. Odniosę ten szmaragd dla Celio, to kupię sobie Pokebole na wszelki wypadek, jak jeszcze będziemy na coś polować, to To wtedy będziemy mieli zapas. No a nasz let's play już powoli będzie dobiegał końca. Ja myślę, że może jeszcze będą tak na oko dwa od... Nie no, jeszcze musimy raz pokonać przecież elitarną czwórkę, więc nie, będzie jeszcze z 5 odcinków przynajmniej. No ale to i tak, już jest 48, więc wiele nam nie zostało do końca, ale myślę, że jeszcze parę tygodni nam zostało. Hoothoot, proszę bardzo, Hoothoota chyba jeszcze nie widzieliśmy. Pokemon latający z regionu Johto, jeden z pierwszych Pokemonów, jakie można złapać w tamtym regionie. Tak samo jak tutaj w Kanto jest to PJ, tak, a w Johto jest to Hoothoot i jego ewolucja Noctowl, czyli Pokemon Puchacz, sowa, czy coś w tym stylu. No i niestety, ale Noctowl może hipnotyzować Pokemony. I nasz Charizard właśnie stał się tego przykładem. Może postaramy się jakoś obudzić szybko. No ale w takim teraz takedownu użył Noctowl i to jest taki ruch, który również rani używającego go Pokemona. Okej, Charizard się obudził. I po sprawie Noctowl pokonany. Co tutaj jeszcze? Mamy jakaś kolejna wyspa. Aha, tutaj będzie ten filar pamięci, tak? Patrzcie, jakie ciekawe kolory kamieni. Oho. Cześć! O, twoje Pokemony wyglądają na zdrowe. Tutaj pochowałem mojego Onixa i miał na imię Tectonix. Czyli co, że te kamienie to są części Onixa? Tak? Z tych kamieni składa się Onix, czy po prostu to jest taki przykład? W każdym razie to jest cmentarz Pokemona. Na to wychodzi grób. Grób Onixa. No ale ciekawa rzecz. No i znaleźliśmy przedmiot Metal Coat. Jest to przedmiot, który jest nam niezbędny do ewolucji właśnie Onixa w Steelixa. No temu trenerowi się już raczej nie przyda, ponieważ jego Pokemon nie żyje. No ale to tyle, już chyba tak dotarliśmy na ten filar pamięci. Tutaj byliśmy, tutaj też. Dobrze, to wszystko już na tej wyspie. Możemy lecieć do Celio.
I oddać mu ten szmaragd, tylko wróćmy najpierw do portu. Szkoda, że nie można latać pomiędzy wyspami na ptaku, no ale na Pokemonie, no ale tak to już jest. Na której wyspie mieszkał Celio? Aha, na pierwszej, no tak. Tutaj wyspa numer 1. No i mamy Celia. Horus oddał szafir dla Celia, no tak. O, to jest ten kamień, który jest parą dla rubinu. Wiele przeszedłeś, żeby go zdobyć, prawda? Nie musisz mi mówić, ja wiem, że nie było to łatwe. No tak, dla ciebie to nie było łatwe, a nic nie zrobiłeś. Bardzo ci dziękuję. Naraz moja kolej, żeby pracować dla ciebie. Proszę, daj mi trochę czasu. No dobrze, tak, tak. Co on tam robi? Udało mi się połączenie się z Lanet. Horus, udało mi się to. Udało mi się połączyć trenerów z trenerami z regionów hoenn. Z regionu hoenn. Nareszcie moja sieciowa maszyna jest w pełni funkcjonalna. Horus, zawdzięczam to wszystko tobie. Dzięki tobie moje marzenie się spełniło. No i co? Udało mi się dzięki tym kamieniom i tej maszynie będziemy mogli teraz komunikować się z trenerami z regionu hoenn, czyli jeżeli mielibyśmy jakąś grę albo jakiegoś znajomego, który ma grę Ruby, Sapphire albo Emerald, to moglibyśmy się z nim komunikować i wymieniać się z nimi Pokemonami właśnie z tych gier. I jest to możliwe dopiero po ukończeniu tych questów na wyspach sevii. Taka ciekawostka, ten czerwony kamień, który musieliśmy najpierw znaleźć, to Rubin, a ten drugi to Szafir. I to są właśnie też tytuły gier z trzeciej generacji, tych dwóch górnych, tak? Ruby i Sapphire. No dobrze. Nasza przygoda już tutaj na wyspach sevii powoli dobiega końca. Wszystkie questy wykonaliśmy. Dla Celia odnaleźliśmy kamienie, które nam potrzebował, ale została nam jeszcze jedna rzecz. Ponieważ nie odwiedziliśmy wyspy ostatniej.
O, jeszcze nam została tutaj tak jedna wyspa, nie, dwie wyspy. Dwie malutkie wysepki w okolicach wyspy numer 6. Tutaj jeszcze nie byliśmy. Oraz cała wyspa numer 7. To nie są obowiązkowe lokacje, bo grę można ukończyć bez tego, no ale tutaj wybierzemy się w następnym odcinku, bo na dzisiaj to już będzie koniec. Więc dziękuję za uwagę, komentujcie filmiki, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to subskrybujcie. I co, zapraszam na kolejny odcinek. Cześć i do usłyszenia.